W najbliższy weekend w hali sportowej Częstochowa odbędą się 90. Indywidualne Mistrzostwa Polski w tenisie stołowym, na które serdecznie zapraszamy. Mistrzostwa te są organizowane w Częstochowie już po raz piąty. Częstochowa należy do miast, które organizowały także mistrzostwa przed II wojną światową, bo w 1938 roku. W mistrzostwach wystąpi 98 zawodników i zawodniczek, w tym jedna zawodniczka AZS-u UJD Częstochowa, reprezentantka Bebeto, myślę, będzie liczyła się w walce o medale. Oprócz Mistrzostw Polski będzie miało miejsce także w Szkole Podstawowej nr 54 przy ulicy Kukuczki 30. Będzie otwarty ośrodek historii dokumentacji sportu, tenisa stołowego i Akademickiego Związku Sportowego w Częstochowie.